Wzór piaskowca przeniesiony na gres to ostatnio bardzo popularny materiał. Piaskowiec jest bardzo estetyczną skałą osadową, niestety cechuje ją bardzo wysoka nasiąkliwość. I jest to duże utrudnienie, jeżeli chodzi o zastosowanie jej w łazience czy na podłodze o dużym natężeniu ruchu. W przeciwieństwie do naturalnego pierwowzoru, gres cechuje się praktycznie zerową nasiąkliwością, co pozwala na stosowanie go w łazience, a nawet pod samym prysznicem. W połączeniu z piękną teksturą naturalnego piaskowca otrzymujemy materiał estetyczny, ale przede wszystkim niezwykle trwały. I dzięki temu znajduje on zastosowanie nie tylko w łazienkach, ale także na powierzchni całych domów oraz na elewacjach. Zapraszam na krótki przegląd gresów o wzorze piaskowca i wapienia. Gres Burlington pokazuje nam piękno białego piaskowca. Charakteryzuje się wyrazistym wzorem oraz strukturą, która tworzy piękne światłocienie. Gres Omega to już wzór zdecydowanie bardziej rozproszony, z charakterystycznymi rdzawymi wstawkami, które będą doskonale się komponowały na przykład z modną miedzianą armaturą. A teraz kolej na kolekcję Dorset, która swoje piękno czerpie z pięknych wapiennych skał pochodzących z angielskiego hrabstwa o tej samej nazwie. To absolutna nowość, a zarazem najładniejsza kolekcja ostatnich targów w Bolonii. Jej wybarwienie dosłownie trafia w punkt, jeżeli chodzi o aktualne trendy. Podobnie jest z dekorem strukturalnym, który wygląda wręcz epicko przy odpowiednim podświetleniu. Kolekcja Maui stopniowo wprowadza nas do świata piaskowców o delikatniejszych wzorach. Wzór jest dużo bardziej harmonijny, o takim falistym charakterze, a płytki cechuje duża różnorodność. Na koniec dwa najjaśniejsze piaskowce z naszej oferty. Jest to Zandstar oraz Stellar. Zandstar jest płytką dwa tony ciemniejszą, z widocznym motywem piaskowca, natomiast Stellar to już jest dosłownie subtelny wzorek, ledwo zauważalny. Obydwa świetnie nadają się jako tło, jako baza do takich mocniejszych motywów kamiennych.
Link do wszystkich gresów a la piaskowiec znajdziesz w opisie, a cała nasza oferta dostępna jest na w w w kropka kaflando kropka p l.